Siemano, z tej strony Wiktorusz i dzisiaj jest odcinek z mamą. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. Zostawcie suba, lajka, dzwona, aby nie przegapić żadnych filmów. Oczywiście sobie tak głupiutko żartowałem.
Siema! Let's go!
Jest ze mną kto?
Filip!
Tak, dzisiaj gramy w
Let's go! Boom! Fling Things and People, czyli ci, co mają po polsku Robloxa, rzucanie rzeczy i ludzi. Dobra, robimy RP czy... Robimy <laughs> RP czy 1v1?
Zostaw mnie.
RP
Czekaj, bo nie wiem, gdzie rzeczy były. Tu.
RP czy 1v1?
No nie ładno, tylko daj mi chwilę.
1v1?
No.
Nie lepiej RP, jak...
Zostaw moją lampkę, ty! Szatanie jeden!
Ty nawet nie umiesz mnie złapać.
Misiu! Sorry, wydałem. Co ja mam? Aha, wywalił mnie za wodę, nie?
Sam chciałeś 1v1. Kurde, nie! <laughs> Nie na filmie.
Sobota, sobota. No, tylko mi nie będzie pasić ten odcinek oczywiście.
No nie będzie, no to dawaj RP może.
Nie! A o co chodzi z RP?
Wiktor!
A o co chodzi z RP?
Że po prostu udajemy prawdziwe życie.
Dobra.
To restaurację, rodzinę czy szkołę?
Rodzina. Ja jestem dzieckiem oczywiście.
Dobra, to idź do niebieskiego domu. Sobota, sobota.
Sobota, sobota.
Ogólnie mamy taki short, na ile lajków to usunę, który już dawno jest nieaktywny, więc nieważne ile lajków bijecie, on tego nie usunie, bo to był czas na 2 dni.
No. No.
I tam jest taka muzyka. Sobota, sobota.
No.
Dobra, do niebieskiego.
Jakiego niebieskiego domu? Gdzie to jest? Widzisz takiego latającego gówno?
No widzę! Tam jest latające gówno.
Gdzie? No.
Ciekawe czy... Dobra, nie wiem. Masz ogień.
O, tu jest ten... Nie, nie, nie ma.
Ogień ci rzuciłem do góry, kurde. Ty ślepa.
Tu jest?
Nie! Daj, ja...
A tu jest.
Nie! To jest... Daj! Daj mi!
No dobra, ja zalecę.
Daj mi to! Tam, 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 tu, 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 tu.
Kurde debilu.
Dobra, dobrze, tam leć. No, dobrze lecisz.
A dobra, widzę jeszcze. Sobota, sobota. Ale fajny mega jest ten jakby do latania, fajna rzecz, nie?
Sobota, sobota. A wiesz, że ja mogę to zrespić w ciągu jednej sekundy?
Papu!
Patrz na mój ekran, patrz na mój ekran.
O dupa, nie.
Patrz na mój ekran, patrz.
Jaki ze mnie łeb.
Patrz, ja to w ciągu sekundy mogę zrespić, patrz.
Co nie? Ja to tak szybko mogę zrespić.
Mhm.
Sobota, sobota.
Jestem! Jaki ze mnie łeb.
Dobra, dodaj się. <laughs> Czekaj, ja ci tam wrzucę.
Będę ciuchcią.
Ja ci tam wrzucę, nie jedz ciuchcią, kurna.
<laughs>
Oj, sorry. Nie chcę dostać zawieszenia, przepraszam. Nie chcę zawieszenia.
Oczywiście wy widzowie nie wiecie, o co chodzi z zawieszeniami i nie powiemy.
Nie powiemy?
<laughs>
Czemu? Niech widzowie się dowiedzą.
A no. No to niech się...
Dobra, chodź, chodź tu.
To niech wytłumaczy mój kolega Fidg.
Dobra.
Cześć, mamo!
Nie jestem tatą.
A dobra.
Dobra, dodawaj siebie. Tu. Tu się dodaj.
O. Kurwa, nie da się to.
Dobra. Proszę. Dobra, ty jesteś dzieckiem i pokażę ci, gdzie tu jest twoje łóżko. Możesz sobie wybrać jakie. Weź to zostaw!
Dobra, już idę, mamo. Ja chcę czuł.
<laughs> Nie jestem mamą. Dobra.
A, podaj zabawkę.
Kaczka. Masz zabawkę, kurde.
Daj moją zabawkę!
Masz zabawkę.
Dawaj!
Weź nie krzycz.
Masz ropuchą.
Dobra. Dobra, moja sypialnia jest do góry. Jak będziesz się drzeć, to ja <laughs> zleję ci dupsko.
Dobra, wywalam łóżko poza pokój. <laughs> Już nie ma. Co ja zrobiłem z domem?
O!
<laughs> Mam nadzieję, że mamie się to przemeblowanie podoba.
Dziecko! Dziecko! Masz grzybka. Jedz.
<clears throat>
Jak będziesz się drzeć, to znaczy, że coś ci się dzieje. Jedz go. Proszę, jedz.
Niam, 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 niam. No.
<laughs> Nie się.
Mogę tą kaczkę zjeść?
Nie, nie możesz.
To idę ją wywalić poza dom. Jeb do basenu.
<laughs> Nie mamy nawet basenu, ale okej.
<gasps>
Masz helikopterek. Masz helikopterek. Pobaw się nim.
Co to?
Helikopterek. <laughs> Helikopterek. Masz helikopterek.
Będę latać, mama. Mogę latać?
No możesz, a co?
<laughs>
<laughs> Pięcioletnie dziecko. Ja nie mogę.
Stary, czemu ja nic?
Ja, co ci się stało?
Co mi się stało?
Masz dziecko.
Ale co mi się stało?
<laughs> Zrobiłem ci dziecko. Nie wiem czemu, ale zrobiłem ci dziecko.
Ale co mi się stanęło?
Nie wiem. Zemdlałeś, bo zjadłeś zatrutego grzybka.
Hej,
Zrobiłem dziecko z tobą, masz. To jest teraz twoje.
a kiedy będę żył?
No już teraz żyjesz. Ej, wiesz, jaki jest fajny bóg z dziećmi? Patrz, jak weźmiesz czarną dziurę i weźmiesz do nich dziecko, to patrz, to dziecko...
Ała!
Kurde. No patrz, to dziecko...
Brat umie latać.
To jest twój syn! To jest twój syn! A ten jest adoptowany, więc go wyrzucamy. Nara! Dobra, robimy RP restauracji. Tak!
Mama.
Robimy RP restauracji, chodź tu na sanie. Chodź.
Mama.
No nie trzymaj, kurde, tego, no.
Ja ci stara dam.
Robimy RP restauracji, jeśli jestem twoją mamą. Weź ty się, puść to! Puść to. Puść to.
Mama. Ja dojdę, ja dojdę.
Bajo.
Traktorkiem mogę jeździć?
Nie. Nie możesz tak mówić.
Mogę traktorkiem jeździć. Mama, już jadę.
Nie jestem twoją mamą, ja jestem restauratorem, a ty jesteś klientem.
Dzień dobry. Kocham cię.
Dzień dobry. Kim pan jest?
Twoim starym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał ciasto.
Ale najpierw musi pan się dodać. Chodź. Chodź, dziecko. Ile masz lat?
20.
Wyglądasz na 5. Dobra, dodaj się tutaj. <laughs> Ale serio, ile ma pan lat?
20.
Ale wygląda pan na 5.
No i ma.
Dzień dobry.
Siema, Eniu.
Pan zaraz za to zapłaci. Pan zaraz za to zapłaci. To srogą kasę. Dobra, demolujemy to. Patrz, patrz, wiesz jak się demoluje? O patrz, o tak.
Zabieram
Wydupciło mnie, <laughs> wydupciło mnie. O tak.
Szybko kradziemy. Szybko.
Ty nawet nie możesz nic kraść. Ja mogę ci to co najwyżej to ukradnąć.
Dobra, trzeba.
Bum.
Że pana powaliło jakoś dziwnie.
<laughs> Dobra, 1v1. Boom! <laughs> Serio pan wygląda na 5.
Da się jakieś rzeczy kupywać?
No da się.
250 zeta.
Dobra, nie wiem po co my ten odcinek nagrywamy. Ile już mam minut?
8.
8?
9.
9?
Aha.
Dzień dobry! Wydupcam cię! Dzień dobry.
O, mój klon. Nie, to jest za drogi.
Mogę ciebie wydupcić? Mogę ciebie wydupcić?
Nie.
Poza mapę?
Ej, chce pan bananka?
No mam bananka.
Kupić pan?
Nie. Mam własnego.
Co?
Mój bananek!
Filip, to jest family friendly.
Ale co?
O czym ty gada? Mój bananek, mój bananek, mój bananek.
Bum.
Dobra.
Masz skórkę od banana! <laughs> Ale ja to zrobiłem! Nie, nie żryj tej skórki od banana!
Nie, nie, wiem, dobry.
No właśnie nie jest dobry. Pan nie jest dobry.
A pan jest...
Dobra, nie ruszaj się.
A pan jest chujowy.
Nie ruszaj się. <laughs> Nie ruszaj się. Proszę, zrobiłem bombę! Bomba nuklearna na Ukrainę. Boom!
Oczywiście się nie śmiejemy z Ukrainy.
Nie, nie śmiejemy się. Jesteśmy... Spadaj z tym klocem.
Wiesz, że nas może nasz Iwan oglądać?
Co?
Wiesz, że nas może Iwan oglądać i ty
Ale my nie hejtujemy!
A ty mówisz o...
Coś ty zrobiłeś? Coś ty zrobiłeś? <laughs> Beka z ciebie. Ej, zatrzymaj. Zatrzymaj na chwilę.
Czekaj, ja cię wywalę.
Zatrzymaj na chwilę!
Dobra. Dobra, nie będzie nic słychać Filipa, dlatego że ja poszedłem do kibla. A nie, po prostu zatrzymam nagrywanie, widzowie. Widzowie, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się ten króciutki odcinek podobał. Zostawcie suba, lajka, rozmawiam, nie przegapić żadnych filmów.
I bum!
Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu naprawdę tego suba, bo lecimy po 50 subów i może będą jakieś...
Specjalny.
Nie! Może jakieś... Na żywo?
Specjal?
Mhm.
Nie, nie będzie na żywo, nie ma szans.
Ja będę na żywo na pewno nagrywał, będę twerkować, kurde, na żywo.
Nie, nie będziesz twerkował na filmie!
No, widzowie, jeszcze nie wiecie, co będzie się działo później na kanale.
Dobra! Nie macie pojęcia.
Coś czuję, że nawet to nie będzie tylko z gier, tylko będzie z prawdziwego życia, jak będzie
Na przykład jak będą jakieś testy jedzenia.
na przykład, albo jak mi dacie wyzwanie, napiszcie mi w komentarzu wyzwanie, bo przegrałem raczej tą rundę, bo mi tak dziwnie szło.
Boom.
Piszcie mi jakieś wyzwanie, jeżeli będzie za twerku i na shortcie, to będę musiał zrobić.
Mhm.
Tylko nie, że zjedz hot chipsa, bo tego nie zrobię. Ale nie zesram się na odcinku z gołym fizloczkiem.
Bo mają być normalne.
No, ale zrobię na pewno twerk na tym, na shortcie.
Nie, no takie nienormalne to nie.
Dobra, widzowie, jeżeli wam się podobało, jeszcze raz to mówię, zostawcie suba, lajka, dzwona, nie przegapić żadnych filmów, my się z wami żegnamy.
Dobra!
Nara, widzowie. Ja pierdzie.